Idea hybrydowej sali operacyjnej polega na połączeniu ze sobą kilku technik. Sala wyposażona jest w aparaturę pozwalającą na diagnozę i wykonanie zabiegów endowaskularnych, które nie obciążają organizmu pacjenta. W przypadku, gdy taki zabieg okazuje się niewystarczający, można przystąpić do tzw. zabiegu klasycznego.
Proszę Państwa, kiedy trzeba wszczepić, naprawić coś w układzie naczyniowym, zamiast rozcinać brzuch na odcinku 10, 20 czy 30 cm, wystarczy czasem proste nacięcie kilkucentymetrowe, wprowadzenie sprzętu specjalnego do naczyń i zrobienie tego zabiegu z dostępu kilkucentymetrowego. Więc to dla pacjenta jest wiadomo oczywistą rzeczą, że jest to duża oszczędność i dużo mniejsze ryzyko powikłań zabiegowych. Także jest to pewien skok, jeśli chodzi o technologię operacyjną.
Jak twierdzi Marek Lipiec, takie doposażenie szpitala pozwoli na lepsze i szybsze przeprowadzanie zabiegów. Nowoczesna hybrydowa sala operacyjna umożliwia współpracę chirurgów naczyniowych, kardiochirurgów, kardiologów interwencyjnych, a nawet neurochirurgów.
Nowa metoda, która jest wdrażana dzisiaj właśnie oficjalnie, bo ona została wdrożona już ładnych parę tygodni temu czy parę miesięcy temu, ta nowa metoda nie stanowi przełomu, ona jest wpisana w nasz rozwój naszego szpitala. A metoda, która pozwala na rozszerzenie zakresu naszej działalności, zarówno kardiologicznej, jak i kardiochirurgicznej. Z panem doktorem Tułeckim bardzo często współpracujemy, niemniej jednak są sytuacje takie, gdzie obecność i kardiochirurga, i kardiologa przy tym samym pacjencie, w tym samym czasie jest konieczna. I ta sala stwarza nam takie możliwości.
Trzeba mieć świadomość, że ta sala hybrydowa tak naprawdę to jest takie nowe pole bitwy. Prawda? To jest taki dla nas poligon, gdzie możemy się w trochę innych warunkach zmierzyć z chorobą, zmierzyć się w bitwie o zdrowie i życie pacjenta. Jakie zabiegi? Wszystkie zabiegi, które wymagają kooperacji między lekarzem biegłym w procedurach przezskórnych, czyli jakby no bez użycia, który operuje bez użycia skalpela, a chirurgami klasycznymi, którzy potrafią otworzyć pacjenta, potrafią wszystko zrobić wewnątrz ciała ludzkiego. Czyli jest to tak jak mówię, jakieś nowe pole bitwy, nowy poligon. Przede wszystkim wszystko robimy dla dobra pacjenta, dla bezpieczeństwa. To nie dla naszej lekarskiej chwały, natomiast dla dobra pacjenta została stworzona ta sala.
Hybrydowa sala operacyjna została przygotowana i wyposażona dzięki środkom finansowym otrzymanym z Ministerstwa Zdrowia w ramach Narodowego Programu Wyrównywania Dostępności do Profilaktyki i Leczenia Chorób Układu Sercowo-Naczyniowego POLKARD na lata 2013-2016 oraz z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego.